W zielonym gaiku zaśpiewaj nam słowiku, da hej, hej, ha, ha.
Teraz tak.
Zaśpiewaj nam słowiku, da hej, hej, ha, ha. Zaśpiewaj nam
piętnaście, dwadzieścia deko drożdży i zakwasu dwadzieścia deko.
Śpiewało, da hej, hej, ha, ha. By się dobrze śpiewało, da hej, hej, ha, ha.
Za sztywno.
By się dobrze
To jedną y, kobietę y, daj mi jakoś taką luźno, żeby mnie to koryto trzymała, bo mnie
Dobra, to ja ci będę trzymać. A co to przygotowane? Ciepłej wody, nie.
Letniej.
Była dobra?
No, akurat.
Medale już są. Super.
Dobra, starczy to. Trzymał koryto.
No, bo myśmy coś chyba przygotowywały, jakąś imprezę też, nie? W parku może. Tak.
To kurde, powinny być żaroodporne, nie?
No właśnie. Ale dawniej pociesz się, że nie...
Narabia.
Nie zabrakło. To już ten...
Czekaj, czekaj, czekaj. No, tamten już możesz wziąć.
Tak?
O, minut. No, śmiało, śmiało. No i to podkładaj. Ja następne kawałki urwę.
Tak.
Ciasta stąd.
Uuu, mamy tu utrudnienie teraz. Nie.
Nie, czekaj. Wsadzamy chleb do pieca.
Kogo kocham, temu dam, da hej, hej,
Chyba mi poszedł w dół. Zamykamy i za pięćdziesiąt minut może przyjść, jak będziemy wyciągać.
Dobra. Dam mu jedną gruszeczkę, da hej, hej, ha, ha. Dam mu jedną gruszeczkę, da hej, hej, ha, ha. Dam mu jedną gruszeczkę, kogo kocham serduszkiem, dam mu z całym fartuszkiem, da hej, hej, ha, ha. Dam mu z całym fartuszkiem, da hej, hej, ha, ha. Dam mu z całym fartuszkiem.